Witajcie w kolejnym materiale. Dzisiaj, widzicie, będziemy rozsypywać y, nawozy pod orkę zimową nowym nabytkiem, y, lejkiem trzysta pięćdziesiąt, nie, trzysta bodajże, <laughs> no ale to trzysta pięćdziesiąt na spokojnie wchodzi. Y, nowy lejek z hydraulicznie y, otwieraną klapą. Teraz nie widzicie, bo już nasypałem sobie y, nawóz, ale jest to lejek z hydraulicznym otwieraniem. Taka troszkę <laughs> lepsza wersja lejka, żeby nie trzeba było się wychylać ręką, bo tym bardziej nie byłoby jak, bo jest teraz szyba. Ten lejek już kupiłem chyba z dwa miesiące temu, <laughs> ale nie było okazji, żeby wam po prostu nagrać filmik z tego. Także co, działamy, rozsypujemy mm, Tarnogran Pro i lecimy. Tak mniej więcej, żem ustawił ten otwór tak około dwieście pięćdziesiąt kilo na hektar, ale ile się uda, to nie wiem, bo to w sumie, jak dobrze wiecie, jest lejek. <clears throat> I żebyście nie pisali potem, że robię dziadostwo, to zobaczcie, y, y, te łopatki lejka zostały y, troszkę poprzestawiane, żeby sypał w miarę równomiernie, bo jak wiecie, jak te łapki są poustawione oryginalnie na środkowe dziury, to one po prostu sypią y, pod jedną stronę bardziej, nie? A tutaj jest tak ustawione, że dwie łapki bliżej siebie i jedna na środku. I wtedy uzyskujemy bardziej równomierny wyrzut lejka. Dobra, nie wiem, czy coś będzie słychać w ogóle, ale e, lecimy, rozsiewamy nawozik. Zobaczcie, jak ładnie wtedy to pole wyrównałem, co wam ostatnio mówiłem, co jeździłem talerzówką. Nie no, wydaje mi się, że powinno być dobrze to potem orać, bo zobaczcie, tutaj sobie na środku zrobiłem taką bruzdę, którą później będę wjeżdżał i ten... I do środka będzie orane po prostu, nie? Ale widzicie, jak jest równo, a jak wcześniej było, nie? Jeszcze gdzieniegdzie takie kolejny zostały, ale to nic. To akurat się ogarnie.
Wcześniej bez tego lejka to dawniej jak uprawiali, to ręcznie tu rozsiewali, ale nie, bo bez lejka to by się zarypał tyle. Rozsiewać ten nawozów. Z jeden obrót tego lejka będzie można troszkę wkręcić, wiecie, bo się troszkę rozkręcił i poszedł w dół. Będzie. Tak na styk jest do tej szyby, no ale Dobra, ubywa. On tak z reguły widać, że ładuje na te y, pięć metrów po bokach, ale to trzeba cały but ładować wtedy, żeby on tyle zaczął ładować. No i fajne jest to, że sobie wyłączam tutaj tą dźwignię od hydrauliki, bo ee, nie muszę się po prostu wtedy bawić ee, otwier- w otwieranie to ręczne, widzicie, tą wajchą. No i wyłączamy i jedziemy dalej.
Wałeczek sobie rozłączymy. Coś tam jeszcze zostało, będzie. Jak tam mamy tutaj trzydzieści arów, to powinno pójść jakieś siedemdziesiąt osiemdziesiąt kilo, nie? Może nawet nie ma całego trzydziestu arów. No to coś koło tego myślę, że poszło, bo zostało sześćdziesiąt. Tak na oko. Takiej szerokości to mówię praktycznie na raz. Jak damy więcej buta, to i rozsieje na całym, nie? Jeszcze zostało troszkę. I będziemy orać w kolejnych materiałach. Hop.
To pole tutaj <laughs> jest na tyle nieforemne, że po prostu muszę zrobić jeden przejazd po całości. I tyle, żeby jak najszerzej rozrzuciło, no i bo nic innego nie zrobię. Dobra, no i resztę to co wysypiemy to na podwórko pod ziemniaki i jedziemy. Także słuchajcie, lejek już mam wyczyszczony, jeszcze zostanie mi go tylko e, zakonserwować. E, te śruby i, i, i tą całą tarczę można będzie polać. Niby to nie powinno rdzewieć, no ale widzicie, śrubeczki e, nie są ocynkowane i rdzewieją tak samo mm, ta cała ośka, także ją sobie zaleję olejem i to by było tyle w tym materiale. Jak na pierwszy raz to wydaje mi się, że całkiem spoko to wyszło. Nie najgorzej. No i mówię, że fajny jest właśnie ten wys-, w sensie no, to otwieranie, zamykanie, bo można z pozycji ciągnika tak jakby otwierać i zamykać. Nie trzeba się wychylać ręką i, i wajchować. Tylko od razu z automatu nam się to otwiera. Także zobaczcie, tak się trzydziestka prezentuje. A w kolejnych filmach na pewno będzie film z orki, także wyczekujcie, bo będzie ciekawie. Nara.